Zapraszam bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców naszego regionu, powiatu karkonoskiego, miasta Jeleniej Góry. Myślę, że w tym czasie będzie sporo również gości na naszym terenie. Liczymy na dużą frekwencję, dlatego zabezpieczyliśmy się również w Telebim, żeby wszyscy mogli zobaczyć te rekonstrukcje, które Państwu pokażemy 11 listopada.
11 listopada jest moim zdaniem najważniejszym ze świąt państwowych, dlatego że jest to wynik poświęcenia pokoleń Polaków. Tym bardziej dziękuję za zaproszenie nas, Wojsk Obrony Terytorialnej, wojsk, które w swoim credo, w swoim motto mają być zawsze blisko, zawsze gotowi do wspierania lokalnych społeczności.
Nowy wymiar tego święta przy udziale powiatu niezmiernie wzbogaci tą imprezę. Przypomni o tej historii, o której często zapominamy. Myślę, że to święto będzie godnie obchodzone w Piechowicach i z tego względu serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców powiatu karkonoskiego, mieszkańców Jeleniej Góry i oczywiście mieszkańców Piechowic.